Cześć, witajcie w kolejnym odcinku Podstawy Podstaw. Dzisiaj opowiem Wam o ważnej rzeczy, jaką jest przewyższenie. Przewyższenie celownika na karabinku. Często na naszych szkoleniach przyjeżdżają osoby, które mają własny karabinek i zaczynamy od bardzo prostego ćwiczenia, jakim jest strzał w wyznaczony punkt celowania. Zazwyczaj jest to kółko średnicy dziesięć centymetrów na dystansie siedmiu metrów. Zadanie jest bardzo proste. Na hop proszę oddać jeden lub dwa celne strzały w to właśnie kółko. Zazwyczaj dziewięć na dziesięć osób nie trafia. Strzały układają się pod celem. Dlaczego? Ponieważ zapominają o przewyższeniu, a ich karabinki są skalibrowane na dystansie na przykład dwadzieścia pięć, pięćdziesiąt czy sto metrów. Przewyższenie celownika jest to różnica wysokości pomiędzy celownikiem a linią lufy. Kalibracja celownika na dystansie pięćdziesięciu metrów oznacza, że te linie spotykają się na dystansie pięćdziesięciu metrów. Jak wiemy, linia optyki jest stała, a krzywa balistyczna pocisku zmienia się, więc kalibrowanie celownika oznacza tak naprawdę przechylenie karabinka w górę lub w dół minimalnie, tak aby ta krzywa przecięła się z linią celowania. Pokażę Wam teraz, jak to wygląda. Wybierzemy sobie bardzo prosty cel typu to kółeczko właśnie w tym miejscu. Odejdę teraz na siedem metrów i oddam jeden strzał, celując w sam środek kółka. Myślę, że jasno widać, co się dzieje, tak? To jest moje przewyższenie. Jeżeli przyłożę karabinek w ten sposób, możecie zobaczyć, że to jest właśnie ta wysokość. Tak naprawdę na dystansie siedmiu metrów to przewyższenie jest praktycznie takie samo, jak rozstawienie mojego celownika i linii lufy. Teraz wyceluję w górną krawędź tego celu. Double point. Przy okazji trafiłem jakiegoś stalaka oddalonego osiemdziesiąt metrów. Teraz możecie zauważyć, że moja grupa znajduje się w tym celu, w którym chciałem. W przypadku prowadzenia ognia, że tak powiem, rekreacyjnego, może to nie być aż takim problemem. Jednak jeżeli mówimy o sytuacji niebezpiecznej, prawdziwej sytuacji niebezpiecznej, to znajomość przewyższenia w swojej broni jest czymś niezbędnym. To jest prawdziwa podstawa, która może wpłynąć na czyjeś życie. Poza tym przewyższenie ma również bardzo duże znaczenie podczas prowadzenia ognia zza przesłony lub nad przesłoną. Dlaczego tak się dzieje? Często strzelcy wychylają się za przesłoną w ten sposób.
To bardzo popularny problem. Otóż, jeżeli strzelec wychyla się w ten sposób, to cel już pojawia się w siatce jego celownika, w jego celowniku. Ten problem może skończyć się tragicznie dla strzelca, jeżeli przesłona nie jest zrobiona z drewna lub papieru, ale z betonu albo stali. Strzał w beton, w beton lub stal z takiej odległości może się okazać tragiczny w skutkach dla strzelca. Dlatego tak ważne jest wystawianie się zza przesłony w taki sposób, aby linia lufy była wystawiana razem z linią celownika. Nie tak, tylko tak. Z tego samego powodu czasami nad przeszkodami poziomymi prowadzi się ogień w ten sposób. W taki sposób, żeby linia celownika i lufy również była jednolita, jeżeli mówimy o tym przewyższeniu nad, nad przesłoną poziomą. Tyle dzisiaj ode mnie. Proszę, dbajcie o to przewyższenie i trenujcie strzały na bliskie odległości, tak żebyście byli świadomi przewyższenia na karabinku. Pozdrawiam, Matt z D T F Solutions.